Zacząłeś?
Tak. Cześć widzowie, dziś busy i mam no 3 minuty opóźnienia. O, teraz 4. A jeszcze mam do tego czerwone światło. A jest z nami Pokiok Games. Tralalalala.
Siemanko widzowie, z tej strony Pokio!
A i dzisiaj jest tajemniczy tego. Kto napisze hashtag tramwaj, dostanie ode mnie serduszko. Hehe. A najgorzej...
No,
A i też
nie no.
Następny przystanek.
No zadzwonię.
A i też... Ja się troszeczkę tak boję, bo tutaj często... A chyba jest problem.
Jakby co, to Pokiok nie dostał małpiego rozumu, od razu wam mówię.
To omińcie ten fakt. Następny przystanek kombinat.
Śmierdzisz niczym woda z Nilu, bezsilny krokodyl. Idzie
Kombinat.
O, ktoś w moim tramwaju siedzi.
O.
Nie wiem, jakaś baba.
No i oczywiście dalej 4 minuty opóźnienia. Yes. Same problemy w życiu. Dobra, ten kombinat ta kombinat pętla to i tak musimy ominąć.
Następny przystanek. Wieczysta.
Dobra widzowie, ja w ogóle też dojeżdżam, zaraz dojadę na Tyniec Pętla. Ja też mam opóźnienie 6 minut i ja teraz jadę tak szybko tym tramwajem, że ja nie wiem, czy się nie wkoleję. Na zakręt muszę zwolnić, bo się wkoleję, naprawdę.
No. O, jest.
Ale teraz już nie zwolnię, na pewno nie.
Wieczysta.
Choć może się tu zaraz zadziać Hiroshima, ale to nic tam.
Oho. Dobra. Mam teraz znowu 4 minuty.
Masz kolejkę lotnisko, juhu.
<clears throat> Tak, od ronda Czyżyńskiego zaczynam. Dlaczego ja wyszedłem? Pomińmy ten fakt. Potem jest...
Dobra.
A, i będziemy oczywiście jechać przez Ostrołękę.
Munio, wyłącz na chwilę mikrofon.
Okej.
Następny przystanek Mrożka. Mrożka.
Widzowie, troszeczkę Hiroshima się zadziała.
<laughs> A...
Mnie jednak chyba tak szybko na Tyńcu nie zobaczycie.
<laughs> Będziesz pewnie za mną.
Olej, w moim tramwaju jest on taki fajny, że pisze, który to dzień roku. Dzisiaj mamy, nie wiem czy to prawda, ale jeżeli to nieprawda, to napiszcie w komentarzach 159 dzień roku, imieniny Roberta, Wiesława, 18:26 i masz jeszcze datę. Ten tramwaj jest zajebisty.
Następny przystanek Dworzec Główny, Main Railway Station.
Ale ja i tak to później wstawię, no ale trudno. O, od razu muszę to wstawić.
Dworzec Główny, Main Railway Station.
Nie no to widzowie to wiecie, my często też nagrywamy na zapas. Ja na przykład ostatnio swój zapas miałem duży, ale straciłem, bo wiecie, to nie było w domu, to nie ma czasu.
No. Często. Często są takie przypadki.
Ciężkie życie.
Często są takie przypadki. Mianownik DB.
Ej, to rel. Od razu wam mówię, nie piszcie w komentarzach, że za często używam słowa rel, bo tak szczerze, Chlebunio może przyznać, że nie używam go często, co nie?
Jana Pawła II.
No, nie często, ale czasem.
Czasem, na odcinkach.
Tak. Ale
Kurde, ja teraz wjechałem na Rzędzin, ja z tego Rzędzina pętla nie mogę wyjechać. Znowu Hiroshima się zadziała. Widzowie, kolejny raz tutaj Hiroshima.
co, ile my mamy opóźnienia? Mrożko, Dworzec Główny.
100 lat.
Ale no dalej 4.
Nie żeby coś, ale okazało się jednak, że muszę... Wróciłem teraz na zajezdnię tramwajową i szef powiedział, że mam jechać tym zabytkiem.
Aha. Dobra, bo ja mam plus 4. To trochę dużo. <laughs> Mam 4 minuty opóźnienia.
Jestem na tego szefa naszego bardzo wkurzony. Mogę tym jechać?
<laughs>
Proszę, mogę tym, mogę tym, mogę tym? Dzięki.
Dzięki, mordo.
Następny przystanek Łódzka.
Morda dzięki, morda.
A i oczywiście musimy przez Ostrołękę lotnisko, no przecież to jest
Łódzka.
O ty chamie, dałeś mi ten zabytek?
tradycja. <laughs>
Ja mam jechać tym zgniataczem puszek?
No to przy... <laughs> No, to zrobiłeś.
Widzowie, nie pytajcie się dlaczego. Wiecie, dlaczego ja na przykład takie stare autobusy w Nid's Buses and Trams nie lubię ich? Bo ogólnie fajne są te stare autobusy. Lubię takim starszym się czasem przejechać, ale wiecie, co mnie wkurza? W Nid's Buses and Trams? Że jest taki dźwięk, jak jedziesz autobusem, jest taki dźwięk, jakby zgniatał puszki. I ja mówię, że jadę zgniataczem puszek.
Salwator.
<laughs> Salwator, dobra, mamy teraz 3 minuty opóźnienia.
Widzowie, jakbyście zobaczyli, jakim ja zabytkiem jadę. W ogóle nie wiem, jakim cudem to jedzie 79 na godzinę.
Następny przystanek Ostrołęka, Lotnisko, Airport.
Powinno w sumie 50.
Po co ja jadę? Ja nie jadę w trasie, więc nie ma nikogo i ja sam mogę.
No, a to jest pierwsza pętla, którą mijamy. A nie, sorry.
O, tak mi Dobra, zaraz już będę na pętli.
A nie... A. Sorry, bo w sumie to druga pętla, bo jeszcze <sighs> kombinat. <laughs> Więc
O, ty tam już jesteś na Ostrołęce?
Ostrołęka, Lotnisko, Airport.
tak.
No siema.
A gdzie ty niby?
To ja tym zabytkiem jadę.
Zaczekaj. <laughs> No ty taki żeś zabytek dał. Nie. Stój, teraz jakie mamy?
Następny przystanek Tyniec Kamieniołom.
Nie, no znowu Hiroshima się zaciął.
<laughs> Znowu to...
No to co, to jaki tramwaj? Może wezmę ten, co ty.
No.
Bo
Ale musisz uważniej trochę. Dobra, sprawdzę, ile mamy opóźnienia. Mrążka, Dworzec Główny, Jana Pawła, Łódzka, Salwator, Ostrołęka.
Ja mam takie malutkie pytanie. Dlaczego tutaj autobus jedzie pasem dla tramwai?
Nie wiem, ale wiem, że mamy 3... Ja mam 3 minuty opóźnienia.
Ty długiej przerwy nie będziesz miał już.
No.
W ogóle jeśli chcecie nas dodać, to mój nick na Robloxie to jest Pokiok09878, a Chlebunia Chlebunia Chlebunio Podłoga Games.
Tyniec Kamieniołom.
No. <laughs>
Chlebunio Gej.
O ty chamie. Dobra,
Załóż sobie drugi kanał, który będzie się nazywał Chlebunio Gej.
Następny przystanek Tyniec Pętla.
Nie.
Przystanek końc. Tyniec Pętla. Przystanek końcowy.
O nie.
O, jesteś... Znowu to samo. No dobra. Jesteśmy na przystanku końcowym Tyniec Pętla. No i z 3 minutami opóźnienia.
Dobra, ja muszę autobusem przyjadę.
<laughs> Nie no, lepiej tramwajem.
Dobra, ostatni raz próbuję tramwajem. Znowu mam jechać tym zabytkiem, tylko innym.
No to zapytaj szefa, czy nie innym. Bo ja...
Nie, szef powiedział, że jeśli powiem, że chcę zmienić, to mnie wywali z pracy.
A, no to lepiej <laughs> ja byś... No.
Nie chcę jechać tym zabytkiem. Ej, nie, to jest chyba już nowszy. Co prawda tu żadnego wyświetlacza nie ma, nawet takiego jak w twoim autobusie.
O. A nie możesz w sumie moim jechać jak ja?
Czekaj.
Tym moim.
Szefie, ale w tym autobusie, ten autobus jest zepsuty. Nie wiem czemu.
A w sumie to tramwaj.
Znaczy, ten tramwaj jest zepsuty. Nie wiem czemu. A to dlatego, że jakby drzwi w nim nie działają. Ja nie żeby coś, ale musiałem wejść tam, z dołu jest taka klapa awaryjna. No dobrze, no to wybierz sobie, którym chcesz jechać.
To może tym moim.
A tamten, co ma chlebunio, to jest za stary i tylko jeden mamy jak na razie. A mogę taki zielony?
To
Tak, możesz, możesz. A jakby to proszę bardzo, tylko proszę uważać, bo on ma dużo.
Tylko...
Okej, okej.
A i jeszcze <laughs> cię troszeczkę ostrzegam, że to troszeczkę wolno jedzie.
Co wolno jedzie?
No, to wolno jedzie ten tramwaj, ten zielony. Ten...
No tak wolno, ja już jadę 69. On jedzie właśnie, chyba najszybszy jest. Nie, 79 jedzie, to jest bardzo dużo. Jaki to ma słaby dźwięk zamykania drzwi.
Jezus Maria. No to plus minuta opóźnienia. I z tego jeszcze będzie part 2. <coughs>